Myślę, że to w końcu przyszła pora na to, żebyśmy porozmawiali troszeczkę o tych naszych książkach o cywilu na wojnie i o alfabecie wojny, bo cały czas dostajemy sporo pytań, yy, głównie dotyczących tego, skąd ta wiedza, yy, w jaki sposób się tam do...
Tajemnica!
Tajemnica wojskowa.
<laughs>
Tak?
No, no, nie oszukujmy się, ty się interesujesz tematem przetrwania w warunkach ekstremalnych, miejskich i nie tylko, już od wielu lat, oprócz tego, że jesteś dyplomatą. Ja z racji tego, że trochę się w tym wojsku też ocierałem o pewne rzeczy, też się interesuję tym tematem, też mam coś tam, jakieś swoje już doświadczenia. No i połączyliśmy siły, siły i napisaliśmy dwie książki. Najpierw był Cywil na wojnie, co jest totalnie książka przeznaczona dla ludzi, którzy nigdy nie mieli wspólnego nic z wojskiem. Tu jest dużo informacji, które Adam też przywiózł z kraju ogarniętego wojną.
Tak, zgadza się. Rzeczywiście książka pisana po części na własnych doświadczeniach, ale w znacznej mierze na takim zbiorczym doświadczeniu ludzi, którzy na tej wojnie byli, którzy tam ucierpieli. Takim głównym źródłem informacji to były oczywiście rozmowy z osobami, również z cywilami, akurat jeśli chodzi o cywila.
Tak, tak.
Zbieraliśmy doświadczenia tych ludzi, którzy musieli uciekać bezpośrednio ze strefy działań wojennych. Bardzo często, no ja akurat przez, po wybuchu wojny przez ponad pół roku pracowałem jako tłumacz do obsługi uchodźców. I w pewnym momencie wpadłem na ten pomysł, że warto by zacząć zbierać historię tych ludzi, ale nie takie typowe relacje, tylko właśnie aktywnie zacząłem zadawać pytania, co waszym, czego wam zabrakło, co waszym zdaniem zrobiliście źle. Bardzo często zadawałem pytanie, czy na przykład warto było uciekać. I tutaj ta odpowiedź najczęściej była negatywna. Ci ludzie po jakimś czasie uznawali, że ta ucieczka, gdzie tam po kilka dni stali na granicy bez środków do życia, no była jednym z największych błędów, jakie popełnili. Także rzeczywiście można powiedzieć, że to są takie zbiorcze doświadczenia tych ludzi, którzy tam realnie to wszystko przeżyli. No oczywiście odrzucaliśmy jakieś takie skrajności, natomiast po przeprowadzeniu kilkudziesięciu takich dosyć poważnych rozmów można było wyciągnąć bardzo konkretne wnioski. No oczywiście też masowo korzystaliśmy z ogólnodostępnych materiałów i ukraińskich, i rosyjskich, bo to też jest bardzo ważne.
Zgadza się.
Mało kto u nas korzysta z tych poradników czy wskazówek, które są czy gdzieś tam na Donbasie, po tamtej stronie, czy w ogóle w Rosji wydawane, a oni rzeczywiście mają świetnych specjalistów i mają też gigantyczne doświadczenie w tym, żeby właśnie takie zbiorcze doświadczenia przekładać na swoje regulaminy wojskowe, swoje instrukcje dla obrony cywilnej, ale również i na takie proste broszury, poradniki, które są gdzieś tam szerzej, może nie jakoś super szeroko, ale są na pewno kolportowane właśnie po to, żeby zwykłych ludzi uczyć.
Zgadza się.
Także tutaj akurat Cywil na wojnie jest takim zbiorem realnych doświadczeń wojennych, a całość została napisana w konwencji takiego typowego podręcznika, tak, przetrwania, tak jak kiedyś mieliśmy podręczniki, tak, do przysposobienia wojskowego, czy tam przysposobienia obronnego, bo ta nazwa się za P R L-u zmieniała.
Przetrwania, no.
No i też cała sztuka polega na tym, żeby to przedstawić w sposób taki prosty dla typowego człowieka, który nigdy się z tym tematem nie spotkał. No bo oczywiście inaczej będziemy pisać konspekt na zajęcia z żołnierzami, inaczej będziemy formułować pewne rzeczy, jeżeli, nie wiem, będziemy chcieli zrobić podręcznik dla studentów w kierunku, nie wiem, bezpieczeństwo, tak, czy powiedzmy na jakieś tam wykłady dla funkcjonariuszy służb wszelakich, a zupełnie inaczej będziemy postępować, jeżeli mamy właśnie takiego bardzo szerokiego odbiorcę.
Zgadza się.
I sądząc po,
Po odbiorze.
po odbiorze i po ilości sprzedanych egzemplarzy, no to chyba nam się to udało właśnie w taki przystępny sposób ogarnąć.
A ja, a ja jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że ta książka, tą książkę polecam nie tylko mężczyznom, ale i kobietom, bo tu jest dziewięćdziesiąt procent porad, jak się zachować dla wszystkich. Nie tylko dla facetów. To nie jest książka dla komandosów. To jest książka dla zwykłego cywila. A
Dokładnie, to co, to co powiedziałeś właśnie dla kobiet, bo bardzo często mamy takie mylne przeświadczenie, yy, zwłaszcza wśród naszych yy, widzów, naszych odbiorców, ale po co mi to wszystko, ja to wszystko wiem.
wiem, tak.
Yy, jestem super doświadczonym żołnierzem, funkcjonariuszem, ochronię rodzinę, tak?
Ochronię rodzinę.
Ale no, najprawdopodobniej ciebie zmobilizują, pojedziesz na drugi, pojedziesz na drugi koniec kraju albo jeszcze gdzieś dalej, a żona i dzieci zostaną totalnie nieprzygotowane.
I ciebie nie będzie. <laughs> No, zgadza się.
I to jest właśnie tutaj cała masa takich porad,
Dla...
nie chcę powiedzieć, że kury domowej, ale właśnie dla przeciętnej osoby, która
Nie, no, no, dla przeciętnej osoby.
po lekturze tej książki na pewno będzie wiedziała, w jaki sposób może się zawczasu przygotować. Zresztą, tak jak we wstępie napisaliśmy, że pierwszą rzeczą, którą można zrobić, zanim wybuchnie wojna, to jest udanie się do dentysty i wyleczenie zębów, bo jak zaczną spadać bomby, czy zabraknie prądu, to ból zęba jest ostatnią rzeczą, którą chcielibyśmy, żeby nam się przytrafiła.
Wylecz zęby. To wszystko znajdziecie w tej książce. To jest, można powiedzieć, takie przygotowanie was do sytuacji wybuchu też wojny, bo my tu piszemy o różnych sytuacjach, o katastrofach i tak dalej, i tak dalej. Ale to już jest książka aktualna, mimo że rok temu skończono, wydaliśmy ją rok temu, W Bellonie. Ta książka mówi o tym, jak się już przygotować do wojny, jak walczyć, by nie dać się zabić i jak przetrwać w okupacji. Piszemy tutaj praktyczne porady, piszemy rzeczy, które są niedostępne na rynku na dzień dzisiejszy, bo są niepopularne. Piszemy o, list, piszemy o listach proskrypcyjnych, którzy, które tworzą Rosjanie nie tylko historycznie, że były takie robione w czasie drugiej wojny światowej.
Proskrypcyjnych, tak.
Oni takie listy mieli na Ukrainie i mają w, na, w Polsce.
Tak.
I pierwszymi kandydatami na te listy są na przykład strzelcy sportowi. Nie czujcie się bezpiecznie.
Yy, dokładnie. Jeśli chodzi o sam alfabet wojny, to yy, na pewno nie, nie znajdziecie tutaj yy, żadnych takich szczególnych rzeczy o taktyce, bo ona się zmienia. Zresztą sami, sami widzimy ten konflikt, coś co było skuteczne jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim czy dwudziestym trzecim roku.
Taktyka się zmienia.
No dzisiaj to się po prostu skończy bardzo szybko, będzie można polec, jeżeli do tych rad byśmy się stosowali. Natomiast tutaj zawarliśmy całą masę takich praktycznych wskazówek dla żołnierzy, dla poborowego, dla kogoś, kto trafia.
Tak jak jest w książce napisane, poborowy żołnierz konspirator, jak walczyć, by nie dać się zabić.
Żołnierz konspirator.
To dotyczy wszystkich ludzi, którzy, może nie wszystkich, no ale tych, co nagle okaże się, że będą musieli włożyć mundur. Tych, co będą w obronie cywilnej działać, tych, co będą żyć w mieście okupowanym, bo ja wiem, że my się będziemy bronić od razu na granicy, ale z tym może być różnie, może faktycznie część naszego kraju popaść w okupację.
Dokładnie, tutaj w zasadzie ta książka jest podzielona na dwie części. Pierwsza to jest właśnie poborowy i żołnierz, czyli takie bardzo praktyczne wskazówki, między innymi to, co zabrać ze sobą do wojska.
Tak.
Dostałeś kartę mobilizacyjną, przyszło powołanie. Większość ludzi no baranieje w tym momencie, a tu mamy dokładnie napisane, co ze sobą zabrać, łącznie z takimi drobiazgami jak na przykład obcinacz do paznokci albo nożyczki do paznokci, bo o tym wszyscy, jak wybuchła wojna na Ukrainie, zapominali.
No, krok po kroku.
Nabrali jakąś kupę rzeczy, które potem były niepotrzebne, a po mniej więcej dwóch, trzech tygodniach, czy w koszarach, czy już gdzieś tam na linii frontu, okazało się, że paznokcie rosną, łamią się. I jest dramat, żeby w jakikolwiek sposób je kulturalnie przyciąć.
Zgadza się. I druga rzecz, która jest ważna, to nie to, że będziecie mieli plecak ucieczkowy. To jest dobre, jak uciekacie. Co innego jest w plecaku ucieczkowym, a co innego jest w plecaku poborowego. To są dwie różne rzeczy.
Dokładnie. Skoro już jesteśmy przy temacie plecaka ucieczkowego, to szkoda, że naszemu panu ministrowi nikt nie wytłumaczył, do czego on tak naprawdę służy, bo dla cywila taki plecak ucieczkowy to on nie jest po to, żeby uciekać gdzieś tam do innego kraju, czy, czy do lasu, czy gdziekolwiek indziej, tylko on po prostu służy do tego, żeby w momencie, kiedy na przykład bomba trafiła w twój blok, wszystko zaczęło się palić, no to żebyś nie, nie biegał gdzieś tam między dymem i płomieniami i szukał niezbędnych rzeczy, tylko chwytasz ten plecak i wybiegasz przed budynek.
Do lasu.
W razie czego masz w nim po prostu wszystkie spakowane swoje dokumenty, najpotrzebniejsze leki, jakąś bieliznę, także po prostu nie, nie zostajesz bez niczego.
No zgadza się. No i to o tym jest w tych dwóch książkach. Kolejność dowolna, aczkolwiek polecamy najpierw tą, potem tą, a wy już się zdecydujecie sami.
To jeszcze może dodamy tylko o tej drugiej części, bo zaczęliśmy o poborowym i żołnierze, natomiast, żołnierzu.
Tak, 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 no jest jeszcze.
Natomiast mamy bardzo taki obszerny rozdział poświęcony ogólnym zasadom konspiracji. I y, to jest chyba unikat na naszym rynku wydawniczym.
Nie ma nigdzie, nie widziałem.
Nie ma nigdzie takich y, porad bezpośrednich.
Bo my nie będziemy okupowani. <laughs> My od razu przejdziemy do kontrataku i w Moskwie odpalimy grill w mauzoleum Lenina.
Tak, tak. Także takie, takie plany też yy, kiedyś było, że nie oddamy ani guzika, a skończyło się bardzo szybko.
Tak, tak, tak.
Natomiast jeśli chodzi o same te porady takie czysto konspiracyjne, no to yy, oczywiście tutaj mamy zebrane sporo materiału historycznego, bo korzystaliśmy i z doświadczenia Armii Krajowej bardzo bogato. Yy, troszeczkę z jakichś instrukcji yy, gdzieś tam zza wschodniej granicy. No i też warto wspomnieć o chyba takiej najpopularniejszej pozycji majora Hansa von Dacha. To był oficer szwajcarski. Natomiast on te swoje książki pisał w latach pięćdziesiątych, na początku lat sześćdziesiątych, więc tam po prostu z von Dacha odfiltrowaliśmy to, co jest już całkowicie nieaktualne, nieprzystające do współczesnych realiów.
Tak. Gdzie nie, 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 do,
Natomiast te jego porady, które jak gdyby wywodzą się z takiej ogólnej sztuki wojennej, to zaadoptowaliśmy do współczesnej polskiej rzeczywistości.
myśmy na potrzeby tej książki.
Także myślę, że to na pewno każdego, kto poważnie podchodzi do spraw obronności, powinno zainteresować. No i też na samym końcu mamy troszeczkę takich swoich tez, które mogłyby być przyczynkiem do poważnej, poważnej, poważnej dyskusji odnośnie właśnie koncepcji przygotowania się na tego typu bardzo niekorzystny rozwój wypadków.
No niestety nikt do nas nie przeczyta, <laughs> nie przyszedł.
Ale mamy nadzieję, że w końcu trafi się ktoś, kto będzie chciał z nami, będzie chciał z nami podyskutować, posprzeczać się, w ten sposób pchnąć troszeczkę ten wózeczek do przodu.
Doceni to nasze dzieło. <laughs> I, i tutaj, o właśnie, a tu jeszcze mamy taką plakietkę na potrzeby tej książki. Belona nam zafundowała, nie będziemy ukrywać. Mamy też swoją, której nie przyniosłem, ale ją damy, znaczy nie moją, tylko naszą wspólną, wzorowaną na tym małym rysunku. I jeszcze jedno, chcielibyśmy, żebyście nam po przeczytaniu zadawali pytania, bo kto wie, może powstanie coś więcej w tym temacie.
Temat na pewno nie jest wyczerpany. No, z, z,
Nie, nie. Tym bardziej, że wo- wojna cały czas się roz-, transformuje. Ona Zmienia się i codziennie nowe, nowe rozwiązania, nowe doświadczenia i nowe zagrożenia.
Pojawiają się zupełnie nowe, nowe rozwiązania, nowe zagrożenia. Także na pewno będzie to można po jakimś czasie uzupełnić. No i też chyba jeszcze możemy zdradzić rąbek tajemnicy, że pracujemy nad trzecią książką poświęconą bezpieczeństwu w życiu codziennym, ale to yy, o tym pogadamy już następnym razem.
Ale w życiu codziennie to już z tym. A te, zgadza się. A żeby była pełna wiedza, to wydajemy w maju książkę całkowicie oderwaną, a może nie do końca oderwaną od tematu dokumentów. Wydajemy swoje postapo Dryftera. Jak tylko będziemy mieli książkę, to wam ją pokażę.
Dokładnie. Z jednej strony fantastyka, a z drugiej strony fantastyka daje też...
Oparta na działaniach w realnym świecie.
Tak, ale fantastyka jest o tyle bezpieczna, że można w niej przemycić wiele treści, których byśmy normalnie nie dali rady do tak poważnych książek wsadzić, bo byśmy się spotkali z poważnymi konsekwencjami.
Właśnie. Nie, nie dali rady. Nie, nie.
A jeżeli to się dzieje w wyimaginowanym świecie, to jest fantazja autora.
To można wszystko. <laughs> Dziękujemy. Dzięki.